9. odcinek podcastu, a tak wszyscy mówili, o nie, nie, to zrobią 8 i se przestaną robić.
Nie przestanęli.
Nie, bo się znudzi im.
Nie przestanęli.
Nie, nie.
Jesteśmy i mamy nadzieję, że wy jesteście. No skoro słuchacie, to znaczy, że jesteście po drugiej stronie i nas to cieszy niezmiernie.
Tak. Po raz dziewiąty witają was radiowcy bez cenzury w Pulsie Tygodnia. Jacek Tomkowicz, tak.
Co? A to ja mam powiedzieć, tak? Jacek Tomkowicz jestem.
Tomasz Olbratowski.
To jak ty powiedziałeś, że Tomkowicz, a ty, że Olbratowski, to ja powiem, że Przemysław Skowron w takim razie jeszcze.
No nie masz innego wyboru.
Dobre. Puls tygodnia dla dorosłych, czyli podsumowanie ostatniego tygodnia, najważniejsze wydarzenia. Dzisiaj tytuł Cały ten sport.
Bo o sporcie będzie, łatwo się domyślić, prawda?
Ale zanim, to jest taka pytanie z internetu.
Dawaj.
Niedoceniany element męskiej garderoby.
No.
Jak nosić paski do spodni, pyta sieć.
A znasz odpowiedź?
Twórczą odpowiedź na to pytanie znajdziecie na końcu podcastu.
Dobra.
Ale paski te takie w spodniach, tak?
W spodniach, tak.
Kurczę, toś...
No jak to nosić?
Będziemy czekać. No, gdyby nie wojna Putina z Ukrainą, na pierwszym miejscu w Pulsie Tygodnia postawilibyśmy sukcesy polskich sportowców. No bo tak, piłkarze awansowali na mundial w Katarze, Iga Świątek idzie po swoje jak Bayraktar po ruski czołg.
Tak. No.
No dzieje się, dzieje.
W tyle nie pozostaje tenisista Hurkacz Robert.
Ale to też do tego wrócimy, bo tytuł dzisiejszego odcinka cały ten...
Hubert nawet.
Hubert, Hurkacz Hubert, Robert.
No.
Hurkacz Hubert.
Hubert, tak.
Haha.
Może Robert ma na drugie.
Haha.
Nie, bo myślę, że Robert Lewandowski, wiesz, mieszają mi się te sukcesy, tyle tego
A, tak.
Zlali ci się.
jest.
Panowie ci się zlali.
Pan...
Idźmy od początku, dobrze, czyli zacznijmy od rzeczy pierwszych. First things first, jak mówią Brytyjczycy, bo tydzień zaczął się dobrze, ten mijający, prawda?
Mhm.
Zaczął się od tego, że w końcu po tylu latach zrezygnowaliśmy z maseczek. Długo na to czekaliśmy, na ich zdjęcie.
To jest, powiem wam, smutny dzień dla nas brzydkich.
Ale nie, bo myśleliśmy, że...
Mówię w imieniu swoim i własnym, prawda?
I kolegów. Myśleliśmy, że będzie jedna wielka impreza, że wszyscy tłumnie pójdą na koncerty, nie wiem, będą tulić ludzi w sklepach, całować przypadkowych przechodniów, a tu nic, cisza.
Tak. No niemniej jednak życzymy miłego nienoszenia maseczek i to wszystkim.
Mm. No.
Brzydkim też, tak.
Fajnie mordeczki wyglądacie, dobrze was widzieć, zazdroszczę wam.
To ja też wam zazdroszczę w takim <laughs> razie. Dobra, to przechodzimy do rzeczy, idziemy po kolei, prawda, jeżeli
Tak.
Od rzeczy zaczniemy, dobrze.
idzie o sport.
Tak.
Idziemy, ale nie, idziemy od pierwszych rzeczy na początek, bo jako pierwsza wygrała Iga Świątek, prawda? To jest bardzo piękny temat, od tego tydzień się zaczął.
Mhm.
No.
Oficjalnie to był poniedziałek, trafiła na pierwsze miejsce w światowym rankingu tym tenisa WTA.
WTA.
Tak.
Tak, jedyneczka jest po prostu.
Mhm. Mhm. No jest to największy sukces w historii polskiego tenisa w ogóle.
Tak,
Tak.
Tak.
No i niech się Putin boi, bo mamy najlepszą rakietę świata.
to jest. O, to słuchajcie, ale żeby być rzetelnym,
Tak, tak.
Mhm.
to stało się tak troszeczkę wcześniej, dlatego że dość zaskakującą decyzję podjęła Ashley Barty, O zakończeniu kariery.
Mhm.
Mhm.
Australijka, tak.
Australijka tak powiedziała, że ma 25 lat, że wystarczy, że teraz troszeczkę rodziny, tam jakichś takich normalnych historii, że se pójdzie bigosik
Mhm.
Ale w tej Australii mają zarąbisty ZUS, nie?
opędzluje.
No.
25 lat idziesz na emeryturę.
Pytanie, co teraz będzie robić Ashley?
No.
Pewnie jaki dom spokojnej młodości, no ale to by spytać Olbratowskiego, bo to,
No.
No.
co to się robi?
No ja bym osobiście uderzył w Ciechocinek i jak to mówią, byleby starczyło na recepty.
No,
To tam byś miał branie w wieku 25 lat, to było, wiesz?
A ja, chłopie.
obstawiam, że w przypadku Ashley Barty
Tężnie byłyby moje.
myślę, że na recepty jej wystarczy.
No.
No ale, no właśnie, bo ty wspomniałeś, dzień po Idze wygrał Hubert Hurkacz i tym samym przeszedł dalej na turnieju w Miami.
Myślisz? To był
Mhm.
I
wtorek, tak.
Tak.
dzisiaj, gdy nagrywamy podcast, jest on przed finałem turnieju ATP Masters 1000 na kortach twardych w Miami.
Tak, twarde, to jest twardy kawałek chleba, taki tenis, ja wam powiem.
No. Ma grać w ogóle z Hiszpanem Carlosem Alcazarem czy Alcarazem.
To jest jakaś wschodząca gwiazda światowego tenisa, tak.
Tak.
I ja wierzę, że gdy słuchacie naszego podcastu, to już się cieszycie z wygranej.
Albo radujecie się pięknym meczem.
Tak.
Tak. No i wygraliśmy też w meczu ze Szwecją. Cóż, że ze Szwecji ten mecz.
Mhm.
I co ważne, trener Michniewicz stosował nasze porady.
Tak, pamiętam, żeśmy udzielali ich przed meczem.
Tak, i na przykład idąc za naszą poradą wystawił 11 zawodników. Dacie wiarę?
Bardzo dobrze, mądrze, brawo. I tutaj
Mądrze.
Nie, no to jest, bo to...
brawo.
Odważne, ale jakby mądre i głęboko osadzone w naszej tradycji, prawda?
Tak. No.
Oprócz tego bramkarz stał na bramce, tak jak radziliśmy.
Tak. No.
No.
No. I napastnik był w ataku, tak jak radziliśmy, i Putin w więzieniu.
Dobre i to jest fajnie.
Ale to już marzenia były.
To może następnym razem, no.
No.
Ale oby nam się w głowach nie poprzewracało od tych zwycięstw.
No.
Tak, ale słuchajcie, bo piękne było w trakcie tego meczu, może to ludzie widzieli, może ktoś nie widział, warto przypomnieć, warto pokazać.
No.
Kamery wychwyciły, jak Czesław Michniewicz płakał.
No.
Ze szczęścia.
Widzieliście? Płakał ze szczęścia, tak. A ja przypomnę, że on dosyć późno objął tę naszą reprezentację.
Tak.
W takiej sytuacji, kiedy nie do końca było wiadomo, co to się będzie działo, prawda? Tak, troszeczkę tam przypomnę, Paulo Sousa ogadał się, że jest honorowym człowiekiem
Mhm.
No.
i spierniczył do Brazylii. Nie, no tak, no.
No tam mu nie najlepiej idzie, bo podobno dzwonił, że chce wrócić, że już teraz poprowadzi kadrę, ale to nie wiem, czy to nie jest
I
Tak, a tu...
prawda.
pan Czesław Michniewicz, no normalnie nie spodziewał się tego, a tutaj łzy, rozkosz, wygrana i wzruszenie.
Tak.
Pięknie. I tak powinno być.
Ja mam tutaj nagranie, ja to mam nagranie z TVP Sport.
No. No.
O.
I są łzy, i płacz, Czesiu, płacz! Prawdziwi mężczyźni łez się nie wstydzą, a takich łez, łez radości wylewaj jak najwięcej.
Tak jest, płacz Czesiu, płacz, swoim meczem się baw po prostu.
Się płacze. Się bał. <laughs> Leć na spotkanie do Kataru, leć!
<laughs> Dokładnie właśnie tak.
No.
Piękne, piękne i oby więcej takich. Ale wróćmy jeszcze na moment do Igi,
No.
No.
bo ja przeczytałem, że za awans dostała ponad 2 i 7, czyli 2 miliony 700 tysięcy złotych.
Złotych. W przeliczeniu na nasze.
Tak. A jak uda jej się pokonać Naomi Osakę, dostanie ponad 5 milionów.
No.
Czyli łącznie w tym roku zarobiła ponad 10 milionów złotych na nasze.
Ty to...
Ty, ale ona ma fajnie, nie?
No.
No.
Bo może w totolotka grać dla sportu, nie? Czyli <laughs> dla jaj, nie?
No.
Dzień dobry, mówi w kolekturze, poproszę dwa na chybił trafił dla jaj.
I nawet nie sprawdza wyniku, nie?
Nie, <laughs> tak.
Nie to co my, nie?
No.
Że my musimy grać, prawda? Bo...
No nie mamy wyjścia.
No nie, no.
Trzeba dbać o przyszłość rodziny i jej marzenia, nie?
Dokładnie.
No.
To kolejna dyscyplina sportu w takim razie, dobrze, w której jesteśmy dobrzy. Lot nad rondem.
Tak, o.
Co?
<laughs>
Co to się wydarzyło? Coś mnie
No.
Cześć, już rzucam wszystkich na mapę.
ominęło chyba.
Centrum Suwałk.
Mhm.
Znacie Suwałki, znacie centrum. 19-latka uderzyła w krawężnik, ścięła znaki drogowe, przeleciała nad rondem, pisze internet, i zatrzymała się na betonowym krawężniku.
No, to jest piękne osiągnięcie w lataniu nieprecyzyjnym nad rondem. Tak.
Taki sport. Potem się okazało, co prawda, że no młoda kobieta ma 2 promile we krwi, no ale co przeleciała, to
No.
No to jeśli masz 2 promile, to rondo to jest tylko sugestia.
jej to. No.
A może by w koło, nie?
Nie, nie.
Ej, nie! Nie, nie, nie.
No, jak się jest dziewczęciem 19-letnim, jedziesz Japońcem na dwójce, w sensie 2 promile, <laughs> to takie sugestie typu objedź rondo w koło, to są wyśmiewane z
Tak.
Zjedź na trzecim zjazdem.
pogardą.
No.
Tak.
Na rondzie trzeci zjazd.
I kieruj się na południowy wschód. <laughs>
No, co?
Ale ja w prasie był taki nagłówek piękny.
No.
3 Polaków będzie walczyć o pas.
Jesteśmy przy boksie, rozumiem, tak? Ale
Tak.
Tak, tak.
przepraszam, dlaczego oni mają walczyć o pas w tych ciężkich czasach? Nie można im po prostu kupić po pasie, im dać, co to nie stać nas na
Tak.
Nie, ale tu chodzi właśnie o mistrzowski pas w boksie.
to. Aha, o ten, to nie zajeżdżę.
No.
Nie połączyłem pewnych kropek, to rozumiem.
No właśnie, no bo oni ciągle walczą o pas, nie?
No.
No.
Nie można by dla odmiany urządzić tak, żeby, nie wiem, bokserzy walczyli o szelki mistrzowskie.
Albo najlepiej niech walczą o mistrzowskie rajstopy.
O tak.
O, to jest dobre.
Pomyśl, jakby to odświeżająco wyglądało, prawda, takie...
Tak. Ubieramy, nie? Stoi taki...
Wręczenie takich mistrzowskich rajstop, nie?
Tak, bo normalnie sędzia pas zapina dla bokserza, a tutaj musiałby tutaj założyć rajstopy panu bokseru, to jest, wiesz...
Czy tam jakiś działacz, nie na brzuchu, nie? <laughs>
Piękne. Boks nabrałby nowego, ciekawego wymiaru.
Tak, takiego ludzkiego głęboko, nie?
Tak.
I za takie pay-per-view byś płacił.
Wzajemnie.
A później jeszcze idźmy dalej. Fame MMA w rajstopach.
Tak.
Rajstopy w kisielu.
Tak.
Nie, to za daleko
Dobra,
Nie, za daleko,
idziemy. Nie, już.
czekaj, za daleko idziemy.
za daleko, za daleko.
Przejdźmy teraz do takich nieoczywistych dyscyplin, bo rząd też uprawia sport, prawda?
No. Jaką? Jaki?
Nasz rząd? Nasz rząd?
Mamy taką dyscyplinę o nazwie jazda po muldach. Jest coś takiego, a władze uprawiają jazdę po ulgach.
Mhm.
Czyli z czym się to je? Opowiadaj może.
No rząd zlikwidował ulgę dla klasy średniej, która miała ulżyć klasie średniej.
A dlaczego ją zlikwidował?
Żeby ulżyć klasie średniej.
Dobre, dobre.
No.
Czekaj, bo gdybym powiedział, że nic nie rozumiem, to nic bym nie powiedział, bo...
No.
No bo ulga dla klasy średniej nie ulżyła klasie
No.
Aha.
średniej, więc jak ją zlikwidowano, to likwidacja ulgi ulży.
Aha, czyli inaczej mówiąc,
Czy?
No.
likwidacja ulgi dla klasy średniej to jest ulga dla klasy średniej.
No lepiej bym tego nie ujął.
Ale to po cholerę ją wprowadzano zatem.
Żeby później znieść i ulżyć.
Ale
To się trzyma logiki.
Aha, okej, dobrze.
i teraz wyobraźcie sobie wszystkich księgowych, którzy już ogarnęli ulgę dla klasy średniej, nie?
No. Tak, tam znajoma jeździła na kursy, się wściekała, potem pojechała na drugie kursy.
Tak, już. Tak. Już obczaiła to, nie?
Izos.
Dobra, no to ściągamy, tararara.
No.
Dobra, to teraz ja proponuję sport ukraiński.
Aha.
Mhm.
Przenieśmy się na Ukrainę i dyscyplina, w której goście są mistrzami świata, czyli zdobywanie rosyjskich czołgów na czas.
Mhm.
Mhm.
Bo uwaga, czytam dane z internetu. Od początku rosyjskiej inwazji Ukraina zdobyła na Rosjanach 100 maszyn. To są dane z wtorku.
Mhm.
Własnych straciła 74, a są źródła, które mówią, że Ukraińcy zdobyli 117 czołgów.
Gotowych do jazdy i walki, tak.
No takich do użycia, tak tam.
No to miesiąc wojny za nami, są na plusie 43 czołgi. Dobrze liczę, tak?
Dobrze licząc tak, no.
Jak wojna potrwa do jesieni, to Ukraina zostanie światową potęgą pancerną.
Tak, ale kto wie, może Ukraińcy zaczną w pewnym momencie oddawać Rosjanom czołgi, bo nie będą mieli co z tym zrobić, nie?
Kurczę.
Nie będą mieli co atakować.
No. No. I będzie jakoś pusto, tak.
Ale cześć.
Gdzie to trzymać?
Tak.
Na jesień potęgą pancerną, to ja im życzę, żeby na wiosnę zostali potęgą
No.
Tak.
Tak jest.
pancerną. To, tak.
Serdecznie im tego życzymy.
Lufy do góry, panowie, jedziemy po nich. Tak.
Ale jeszcze pokrewna dyscyplina, bo ukraińskie siły zbrojne pokazały pozostałości po niezniszczalnym Kamazie Tajfun K. To jest duma rosyjskiego przemysłu obronnego.
Tak.
Pozostałości pokazali, tak.
Tak,
Tak.
Aha.
pojazd prezentowany jako niezniszczalny. No, mino, rakieto, granatoodporny bóg pola walki po
Taki no,
Ale czekaj, co pozostało?
prostu.
Czy chcesz powiedzieć, że zniszczyli, tak?
tak.
Wszystko poszło w...
No nie, to jest niepoważne, nieprofesjonalne zachowanie, no tak się nie gra, no
No.
No.
halo, co nie.
No. Ale czekajcie, bo może nie wiedzieli Ukraińcy, że Tajfun jest niezniszczalny.
A, no to nie, to by ich troszkę tłumaczyło,
Aha, to by ich jakoś, to...
Tłumaczyło, no.
no.
Tak, to... Bo ja proponuję, może nie wiem, może przed takim tajfunem powinien jechać taki konny Herod ze szczekaczką, z
No.
Albo Herold nawet.
chorągiewką, albo, no to Herold nawet,
No.
Ale Herold?
niech jedzie Herold. Herold albo
Herold w przebraniu Heroda.
Tak.
kolędników puszczać, Turoń.
Tak. Z werblem, ze szczekaczką, nie? I...
Tak, i niech oni mówią, że uwaga, nadciąga niezniszczalne, żeby świat wiedział, żeby się
Tak.
Tak.
przygotował, nie?
Tak, ale słuchajcie, bo z kolei według brytyjskiego wywiadu zdemoralizowani rosyjscy żołnierze odmawiali wykonywania rozkazów, niszczyli własny sprzęt, a nawet przypadkowo zestrzelili własny samolot.
O, to piękne.
No.
No.
Ale czekaj, jak to jest, że zdemoralizowany rosyjski żołnierz to jest porządny człowiek?
No.
To jest po prostu ta wojna, no przez tę wojnę świat stanął na głowie.
Mhm. Tak.
Ale w tym kierunku byśmy szli.
To jest jakieś... To tak, nie bójmy się.
Tak.
Skoro już przy takim sporcie jesteśmy, to według Amerykanów, no tutaj czytam znowu, straty Rosji wynoszą już ponad 10 tysięcy zabitych, według ich danych, bo Ukraińcy tam więcej, jakieś 17-18 tysięcy w tym momencie.
No. Tak.
A wywiad USA donosi, że doradcy Putina boją się mówić mu prawdę.
No fakt, to jest nieprzyjemna sprawa.
No
To
No.
nieprzyjemny.
weź tu tak powiedz Putinowi, nie, że...
Słuchaj.
Ale oni może ci doradcy powinni...
Władimir P. Głupio to się wydarzyło.
No.
<laughs> Może oni powinni, ja tak myślałem nad tym, powinni używać języka poezji.
Czyli jak na przykład?
Czy na przykład idą do niego, mówią tak. Panie Władimirze Władimirowiczu, 10 tysięcy naszych chłopaków nie słucha już, znaczy już słucha zawodzenia białych gitar.
Ucha.
Albo inaczej. 10 tysięcy naszych nie wytwarza już dwutlenku węgla, są eco-friendly.
O, a to ładne.
A to drugie to nieco słaby wiersz jest, ja bym powiedział.
Ale taki ale na
Bo to
Ale może tak, że może
czasie, ale na czasie.
biały wiersz.
chłopaki z dwóch pewnych rzeczy, nasi chłopacy,
No.
Mhm.
towarzyszu, z dwóch pewnych rzeczy, śmierci i podatków, nie wybrali podatków.
A ja bym go tak ekonomicznie pozytywnie zaskoczył Wołodiepę.
No.
Bym powiedział, panie prezydencie Władimirze Władimirowiczu, nasza armia oszczędza 10 tysięcy posiłków,
No.
Dziennie.
nawet nie, to 30 tysięcy, no bo to jest
Tak.
No,
śniadanie, obiad, kolację.
Kolacja.
rzeczywiście, bardzo.
Zostaje nam 30 tysięcy posiłków.
Racji żywnościowych i ta tendencja ma tendencję, jeżeli tendencja może mieć tendencję, ale dlaczego nie?
Genialne. Wzrostową.
Wzrostową właśnie.
Tak.
No przecież skoro na wojnie sinus zera może dochodzić do 6, to
Ja
Jeszcze tak.
tendencja może mieć tendencję.
mam prośbę do tych doradców. Jak pójdziecie pogadać z szefem, nagrajcie to pażausta.
No.
Mhm.
Ale są, mam nadzieję, że tak zrobią, kolejne są komunikaty z CIA i tutaj piszą tak. Putin jest błędnie informowany o tym, jak wygląda sytuacja armii na Ukrainie i co sankcje robią Rosji z gospodarką. Gdyż, piszą tutaj w CIA, doradcy boją się powiedzieć mu prawdę.
Ale jak to wygląda? Putin pyta na przykład, no co tam, jak tam, nie? I oni co?
A oni mówią mu, no wsio w pariatkie, czyli wszystko w porządku, panie prezydencie.
A Paryż już zdobyty? <laughs>
<laughs> Zdobyty, zdobyty, to już dawno zdobyliśmy, tylko zapomnieliśmy panu powiedzieć, tak na
Tak.
Tak.
pewno mówią, tak.
Chłopcy wiozą wieżę Eiffla do pana, a obrazy z Luwru już wiszą w tym drugim bunkrze.
No. Super, super. To co panowie, jutro Madryt?
Da, panie prezydencie, jutro Madryt i może jeszcze Lizbona. Aha, no i tak jak sobie pan życzył, wracając, zapakujemy ten dziwny pomnik z Rzeszowa, też postawimy panu w obejściu.
Aha. <laughs> To dobrze, to dobrze. To ja na jutro wam rozrysuję Londyn na plaźmie.
To my już idziemy, a teraz, panie prezydencie, kaszka, zastrzyki, już pora.
O tak, za mamusię, za dziadziusia, za Sowieckiego Sojuza, to...
Ta.
No i troszkę botoksiku proszę, tak.
Tak, i oczywiście ząbki i trochę botoksiku, tak jest.
Ej, a może oni ci doradcy powinni po prostu mu tak prosto, prosto w oczy, tak po męsku zakomunikować:
Mm.
No, jak?
panie prezydencie, rosyjska armia dzielnie broni się na Ukrainie.
Bardzo dobrze.
No i wszyscy są na mapie i wiemy, o co chodzi.
Ale czekajcie, bo jak się już pojawił temat Paryża, to prezydent Francji Emmanuel Macron
No.
Mhm.
znowu dzwonił do Władimira P.
Znowu?
I podobno ogłosił, że chce, by Mariupol się poddał.
To co to są za rozmowy w ogóle? Co oni se
No.
Ale on ma gorącą linię tam chyba, nie wiem.
wzajemnie se... Ale to jest jakoś, oni se z Putinem psychoterapię robią, to są jakieś, nie wiem, jakieś takie zajęcia, wygadajmy się, nie wiem, co wzajemnie robią sobie za tampony emocjonalne. No to jest dziwna historia w ogóle.
No czekajcie, ale dostanie Macron rachunek za dzwonienie poza Unię, to mu żona da.
No.
I się skończy.
No, ale słuchajcie, prezydent Macron przejdzie dzięki tym telefonom do światowej memologii.
A tak.
No tak.
No.
No, bo podobno jak Putin słyszy dzwonek telefonu, to mówi asystentom, odbierzcie, jak to Macron, to powiedzcie, że poszedłem na targ po ser, albo że stoję w kolejce po cukier.
Tak, a jak sam odbierze i tylko usłyszy Macrona, to mówi nie, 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 dziękuję, fotowoltaikę mam, cały Kreml tutaj obłożony i udaje w ogóle nie, ja tu nie jestem osobą decyzyjną, to jesteś inny, do widzenia.
Tak, pana nie ma w domu, ja tylko tu kładę kafelki.
Tak.
To...
Podobno to jest jeszcze nieoficjalne, że Putin się zgodził na zawieszenie broni,
No.
Mhm.
tylko że pierwszym warunkiem jest to, żeby Macron przestał telefonować <laughs> na Kreml.
<laughs>
Może o to chodzi, nie wiem, nie wiem.
Dobra, skoro jesteśmy przy tym zawodniku, no to jakoś tak początkiem chyba tygodnia Władimir P.
Mhm.
on obwieścił, tutaj cytuję, że chce, by za dostawy gazu płacono Rosji w rublach.
Mhm.
Wszystkie kraje mają sobie założyć konta tam w rosyjskich wskazanych bankach
Tak.
Mhm.
i tam przelewać kasiurę, tam w tych bankach kupować ruble i dopiero z tych kont rublami płacić za gaz, bo jak nie, to on zagroził, że gazu nie będzie i zakręci kurki.
Mhm.
No, co było super pomysłem, bo gdy Europa nie może dogadać się w sprawie sankcji, gdyż nam Niemcy to, Węgrzy tamto,
No.
No.
to Rosja sama nam pomaga dojść do porozumienia w
To
Dokładnie.
sumie.
piękne jest.
Rosjanie, wstrzymujcie gaz, dawaj Wołodia, nie bój się.
Bój się, tak.
Tak.
Przy czym tak jak nam Polsce pan Wołodia może skoczyć obiema nogami na palnik, no bo my mamy zapasy i nam wystarczy, będzie Baltic Pipe, tak na przykład tacy Niemcy, no z nimi będzie gorzej, bo oni, obawiam się, zostaną jak Himilsbach bez angielskiego.
Mhm. Mhm.
No.
No, albo jak Skowron z majonezem.
Że bez majonezu.
<laughs> Bez majonezu, no dobrze.
Ale no to też przeżyją, będą sobie puszczać wideo z płonącymi rosyjskimi czołgami w
No.
O.
sieci.
Mhm.
Nie wiem jak wy, ale mi się od nich robi cieplej na serduszku.
Namiętnie
No tak,
Naprawdę.
oglądam, to jest
tak.
Lubię oglądać, fajne.
tak, to jest. Także Władimirze Władimirowiczu, działaj, zakręcaj gaz, sam wprowadź embargo, skoro Europa nie może, czekamy.
Tak. Tak.
Dobrze.
My żdajem, to chyba tak jest.
Niemiecka, jeszcze o Niemcach.
Dawaj.
Mhm.
Niemiecka prasa pisze, że w uzależnienie od gazu z Rosji wpędzili Europę ekolodzy żyjący z moskiewskich przelewów.
No.
Według Die Welt samo Europejskie Stowarzyszenie Ochrony Klimatu dostało z Kremla 82 miliony dolarów.
Czy to dobry biznes jest?
No.
Uff, stary, chyba się stanę zielonym.
Ale no to nas zieloni zrobili na szaro, nie?
No,
W sensie nas Europę trochę, nie?
Tak.
tak.
I jak zamiast dziennikarzy służby wezmą się za analizę przelewów i działań, to ja czarno widzę przyszłość zielonych.
Aha.
No i jeszcze ten niemiecki dziennik, ten Die Welt,
A.
No.
pisze o dziwnej bezczynności Scholza.
to jest ten kanclerz, tak?
Aha.
Kanclerz ich, to jest nowa Angela.
Kanclerz, tak, no.
W sprawie dostaw broni dla Ukrainy.
No, no.
Czwarty eksporter broni na świecie, niemiecka zbrojeniówka czeka z ofertami, a tu cisza, jakieś hełmy i jakieś gówno wysyłają.
A bo to trzeba poczekać, powiem ci, na owoce.
Jakie owoce?
Jak?
No te, które będą, prawda? Bo najpierw będą o owocach, a potem po owocach ich poznacie.
Aha.
Aha.
Czy najpierw zobaczymy owoce, a potem, no tak zresztą mówi
Może
Aha.
pismo.
bardziej po onucach ich poznacie, co?
Po onucach ich poznacie.
No.
Ale czekajcie, bo skoro mówimy...
Te żarty słowne redaktora Tomasza bawią nas do
Nie, naprawdę.
O!
dziś, naprawdę.
Zapiszcie to sobie i przeanalizujcie w domu.
W zeszycie od radiowców.
Skoro mówimy o dziwnych kategoriach sportowych i dyscyplinach, to ciekawym sportem się zajęła europejska dyplomacja w mijającym tygodniu, bo Belgia wyrzuciła 21 rosyjskich dyplomatów podejrzanych o
No, no, no.
Aha, czyli taki wyrzut dyplomatów na odległość, tak.
szpiegostwo. Tak. Rzut dyplomatem. Holandia wydaliła 17 agentów rosyjskiego wywiadu.
Takie pchnięcie szarżem daferem.
<laughs> Bułgaria 10, Irlandia 4, Czechy 1.
O, no to ja bym się na miejscu braci Czechów obraził.
No.
Co jak to jednego?
No tak.
To co, że tam nie ma co szpiegować, bo nie warto?
No właśnie.
To tylko jednego wysłali? Co za hamuwa.
Trochę wstyd, no.
Czesi sami przecież rok temu, z tego co pamiętam, wywalili 18 czy iluś tam
Ale tak było, tak
Aha.
szpionów.
No to
rzeczywiście tak.
No.
łącznie już jest 19. To ja jeszcze bym wywalił tych, którzy zostali, bo jeśli nikt ich nie podejrzewa, to znaczy, że są dobrzy w tym, co robią.
No. No.
Czyli
No.
To ja bym wywalił wszystkich.
ja bym wszystkich wywalił.
Profilaktycznie.
Profilaktycznie tak tam.
Tak.
Tak, tak.
Ale to też widzicie, słowacki MSZ poinformował chyba wczoraj, że Bratysława nakazała z kolei Rosjanom ograniczenie personelu ambasady o połowę, a to oznacza, że oni wyrzucą 35.
Aha.
Na bogato się Słowacy bawią. Powód to jest, jednego tam złapali, że robił coś, czego nie powinien. Aha, zabronioną działalność, taki, że zabroniona działalność, no i teraz leci ich 35 do domu.
Tak, zabroniono. To malował coś na murach, czy co?
Nie wiem, to niech cukru nakupią, niech nawiozą do Rosji, bo tam nie ma.
Ale słuchajcie, czy jest coś rosyjskiego poza
No.
No.
baletem, co jest okej i działa tak, jak powinno?
Aha. Może wódka.
No.
Wódka.
Ale bym nie pił, bo to może być z nowiczokiem.
Nie, poza tym od każdego kielonka idzie procent na Putina, to ty
No tak.
A nie, tfu, nie, to
też nie chcesz tego
Tak.
nie.
pić, to nie, to jest, wiesz, to jest ciężko przełknąć.
Nie. To teraz...
Czy ja mogę dowcipa dla rozluźnienia w tym momencie?
No dawaj.
Co to jest? Duże, okrągłe i nienawidzi Rosji.
Balonik?
Świat!
Świat, a świat.
<laughs> Nie, balonik,
Dobre.
Dobre.
balonik, balonik.
Proszę sobie zapisać na marginesie obok żartu Olbratowskiego.
Wszystkiego, <laughs> tak.
Bardzo dobrze.
Skoro sport i polityka, no mam mistrza, Radek Sikorski mówi, Niemcy nie słuchały naszych ostrzeżeń o Putinie od 15 lat. A on ostrzegał, Sikorski.
A, czyli czekaj, czyli jak pan Radosław zaprosił ministra Ławrowa na spotkanie polskich ambasadorów w MSZ-cie naszym na taką odprawę, to to było ostrzeżenie.
Aha.
Tak.
Tak,
Tak.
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 Czyli jak mówił, że chcemy Rosję przyjąć do NATO, to
Mhm.
No.
też było ostrzeżenie, tak?
Dokładnie.
Wielkie, wielkie.
Jak kierownictwo Państwowej Komisji Wyborczej pojechało do Moskwy na szkolenia, a Donald Tusk mówił, że chcemy dialogu z Rosją, taką jaka ona jest, bo jego brak psuje interesy. I to też były ostrzeżenia właśnie.
Jeszcze jak.
A to też to ostrzeżenia to były.
No.
One takie nie wprost, ale
Tak.
Ale mocne
były.
No,
takie.
Mocne.
pewnie.
Ty patrzcie, no.
Takie ostrzeżenia Niemcy nic, no.
No.
Sami są sobie winni.
A myślę, że tak, to trzeba było
Tak, tak.
Tyle ostrzeżeń wysłanych, a ci nic.
słuchać, a nie.
A.
Bo może dlatego, że były nie wprost.
Dobra, to ja... No może to trzeba było może wprost powiedzieć.
Może.
No zostawmy to są już newrati, jak mawiają
No, tak.
No.
Czesi, prawda?
Mhm.
Ale dobrze, że ostrzegali.
Tak.
No.
Dobrze, że ostrzegali.
Co się stało, to się nie odstanie, jak mawiają.
Dobra.
I w tym jest jakieś pocieszenie. Tak mawiali starożytni Turkowie, jak obcięli komuś głowę, prawda?
Tak. <laughs>
Proszę.
A ja jeszcze jeden delikwent, Dmitrij Miedwiediew, taki wice-Putin, były prezydent, on znów popełnił artykuł o Polsce, że fałszujemy historię,
Tak.
Mhm.
No.
że marzenia o imperium zatruwają relacje.
My, imperium?
A.
Tak, że w telewizji pokazywane są zachodnie regiony Ukrainy przyłączane do Polski,
Tak.
W której?
że my nie mamy dla uchodźców jedzenia i ubrań, bo u nas kryzys.
Ty,
Tak napisał Dmitrij Miedwiediew.
on podpierdzielił, kurde, tabletki Ławrowowi.
Może tak być.
<laughs> Skubany.
<laughs> Może, albo może łyka to samo, co marszałek Grodzki, nie wiem,
No, nie wiem.
Nie wiem, nie
kurczę.
<laughs>
No.
wiem, nie wiem.
No niby inteligentny człowiek, a tak pisze, jakby się z Putinem na łby powymieniali, nie?
Z Putinem na łby powymieniać.
Chociaż ja myślę, że to nie o łby chodzi, a to raczej o tabletki Ławrowa i tej
Może o to nie tabletki.
Może tak być.
rzeczniczki MSZ-u rosyjskiego.
Ale słuchajcie, no właśnie, bo jest jeszcze lepszy gościu niż Radek Sikorski, niż Dmitrij Miedwiediew.
Mm.
Wywołałeś go do tablicy, szef rosyjskiej dyplomacji Siergiej Ławrow i
O.
Aha.
tenże Sergiej Ły.
Siergiej Eł.
On poinformował o przygotowaniu rosyjskiej odpowiedzi na zachodnie sankcje.
Mhm.
O.
I to jest tak. Pracuje się między innymi, cytuję, nad utrudnieniami wjazdu dla obywateli krajów, które prowadzą nieprzyjazne działania wobec Rosji.
O.
I tu jest, wymienia te kraje, to są praktycznie wszystkie kraje świata.
To jest smutna <laughs> informacja, bo
No je.
Nie, to przepraszam, że się śmieję, tak.
na wiadomość o tych rosyjskich restrykcjach popłakały się 3 osoby na świecie, z czego 2 ze śmiechu.
Tak. Mhm. Tak, tak.
Także to nieładnie.
No.
Ale ja mam dla was jeszcze jedną garść cytatów z pana Ły.
Aha.
Mm.
Otóż tenże pan Ły, Sergiej Ły, podczas wizyty w Chinach, bo on był w Chinach tam coś, jakieś deale kręcić, mówi tak.
Mhm.
Będziemy dążyć, w sensie Rosja i Chiny, będziemy dążyć do stworzenia wielobiegunowego, sprawiedliwego i demokratycznego porządku światowego.
Mhm. To jest
To
To ja
naprawdę.
jest naprawdę, to
wstanę i będę klaskał.
Mhm.
jest...
To jest fantastyczne.
Klaszczemy uszami, jeśli nie wiem.
Kurde, człowiek się męczy, jakieś stand-upy robi, coś wymyśla, a ten gość jedno zdanie i cię zakasuje.
No, ale to wiesz, gość latami to ćwiczył, nie?
A czekaj,
No.
bo kiedy my gramy stand-up w Krakowie? 23 kwietnia?
Tak jakoś, no.
Coś koło tego, no.
No to wpadnijcie na nasz stand-up tutaj.
No właśnie.
Tak. Nie będzie tak śmiesznie jak w
Nie będzie.
No nie, no.
przypadku Ławrowa, ale
Ale będziemy
Dlatego...
jest.
próbować.
Tak.
Rosja i Chiny będą dążyć do sprawiedliwego i demokratycznego porządku światowego.
Tak. <laughs>
To jest tak, jakby Skowron i Olbratowski wzięli się za budowę najwyższego budynku na świecie z prefabrykatów wiórowych i zakrętek od plastikowych butelek.
No.
I mówią, zrobimy to!
No coś... <laughs>
Burj Khalifa niech się chowa.
Tak, zawsze mnie... Ja mam wrażenie w ogóle, jakbym momentami, jak ich słucham, jakbym czytał Trybunę Ludu w latach 80. Że to jest ten sam poziom...
No może tam się to zatrzymało. No.
Jeszcze,
Abstrakcji.
No.
no abstrakt, miałem powiedzieć, użyć brzydkiego słowa, ale nie będę używał.
Dobrze, ale słuchajcie, bo tu zbliża się powoli koniec tego odcinka, a my jesteśmy winni jeszcze pewne wyjaśnienia związane z paskami od spodni, nie?
A tyś o tych paskach mówił. Tak.
A myślałem, że to będzie takie nawiązanie do pasków w TVP, że są jajcarne. To nie o to chodzi.
Nie o to.
Nie, nie, nie,
I że jest
Ty jeszcze
nie.
paskowy i tam...
raz przypomnij, jakie było pytanie sieci.
Bo sieć pyta, że to jest ważne, że paski to jest ważny element stroju męskiego i sieć pyta, jak nosić paski?
Aha.
I ty to przeanalizowałeś, bardzo prosimy.
No jak nosić?
Można je nosić fantazyjnie obwinięte na nadgarstku.
To jest fajne.
To ciekawe jest bardzo.
To jest, wtedy masz taki zegarek bez zegarka.
No na przykład takie.
Taką masz, taką bransoletę na bogato masz taką.
Mhm.
Tak, tak. Albo jako niebanalny krawat.
O, to się kojarzy z
Bardzo dobre.
Mm.
taką smyczką, to są jakieś takie klimaty sadomacho takie.
No być może, ale
Ale czekaj, ale jeśli chodzi o, jak robisz z tego krawat, to tu ci dynda sprzączka się, tu okej.
sprzączka, tak. Albo tutaj tak jak kowboje nosili, nie?
Aha, dobra.
No, ale oczywiście, jasne, można włożyć w szlufki, zapiąć pasek w pasie, ale to takie kurde, no przyziemne, sztampowe, takie nie hej siup.
Mhm. To fakt, tak. To jest takie nienowoczesne.
Naprawdę nie hej siup.
To jest, nie, to jest naprawdę.
No, no.
Ludzie, taki nasz apel może na zakończenie spotkania z ciekawymi ludźmi.
Mm.
Którzy nie przyszli?
No.
Podejdźmy do paska do spodni twórczo. Podejdźmy bez zahamowań i bądźmy sobą.
Tak.
Tak, czego wszystkim serdecznie życzymy oraz zdrowia.
I bawcie się tym.
Mówcie też o nas dobrze na mieście.
Tak.
Znajdźcie, nie wiem, czy nas teraz słuchaliście na Spotify'u.
Mhm.
To słuchaczy Spotify'a informuje, że nasze ponętne powłoki cielesne są do zobaczenia na YouTubie.
Tak.
Czy nas oglądaliście na YouTubie,
Ja właśnie, jak nas oglądaliście na YouTubie, ale nie możecie już na nas patrzeć, to wtedy można włączyć Spotify.
to se włączcie tak. W samochodzie, na spacerze, na siłowni można nas słuchać.
Mało tego. A jest jeszcze jedna fajna wersja.
Jaka?
Czyli najpierw sobie oglądasz na przykład na YouTubie, a później myślisz, a kurde, a bez obrazu jak to jest?
Aha.
I włączacie sobie jeszcze raz na Spotify, żeby się utrwaliło.
Dajcie znać, jeśli tak zrobiliście.
No.
Mówcie o nas dobrze na mieście. Przemysław Skowron.
Tomasz Olbratowski.
I Jacek Tomkowicz.